Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Sporting Goods Shop na moim kanale. No i słuchajcie, ruszamy, wczytujemy grę dziewiąty dzień, piąty poziom. Zobaczymy, co dzisiaj nas tutaj czeka. Dołączył gracz Kaś, zgadza się. Pomalowaliśmy ściany w poprzednim odcinku, odnowiliśmy troszeczkę. Jeżeli chodzi o podłogi, to zostawiłam takie, jakie były, bo te, które mamy odblokowane nowe, to mi się nie podobają. No i mamy, słuchajcie, coraz więcej tutaj asortymentów w naszym sportowym sklepie, nasze sportowe świrki. Także, kochani, zobaczmy jeszcze, jak wygląda magazyn. Ile mamy w ogóle kasy? 1009, dobra. Dobra, dobra, tylko teraz tak, czy ja coś tutaj chcę dokupić? Chodźcie do komputerka, chodźcie do komputerka i tak, rynek. Rynek i mamy tak, jeżeli chodzi o rękawice, sobie troszeczkę zrobię głośniej, to możemy je w sumie dokupić. Możemy też dokupić te tarcze treningowe, piłki też dokupimy, te żółte, bo one nam się fajnie sprzedawały, pamiętacie? To też dokupimy. Tutaj myślę, że te aminokwasy, białko i hantelki na razie zostawimy. Maty tak samo, talerze mamy dużo i te piłki myślę, że też na razie sobie zostawimy. Nie mam wystarczającej ilości pieniędzy. Aha, no to trudno. <laughs> To trudno, to nie kupimy. To nie kupimy. Jak zarobię, to sobie tam koszyk wtedy to, co mamy w koszyku, to kupimy. Otworzyłam już sklep, czekamy za pierwszymi klientami, a ja Was bardzo serdecznie zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Jeżeli macie taką możliwość, chęci, to podbijajcie filmy. Jest to taka darmowa wsparcia mnie i mojego kanału, żeby się rozwijał i żebym jak najwięcej mogła tutaj dla Was tworzyć, żeby już były, słuchajcie, 3 odcinki dziennie, a nie tylko 2. Także zachęcam do zostawiania łapek, do podbijania filmu, do pisania komentarzy, no i bardzo, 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 bardzo serdecznie dziękuję moim wspierającym. Wielkie buziaki, serducha dla Was za wspieranie mojego kanału, jest mi bardzo miło. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i pamiętajcie, że dla Was odcinki są tydzień wcześniej dostępne na kanale, na każdym, każdym, każdym poziomie wspierania. Zamówienia online sobie zaakceptuję i zaraz sobie zrobimy. Ej, ta czułość myszy coś mi tak tutaj, poczekajcie. Opcje, coś mi ta czułość myszy, sterowanie, gdzie to rozgrywka, czułość kamery? Tak mi tutaj lata wszystko. Dobra, obsłużmy tutaj. O, żółte piłki się sprzedają. Dzień dobry, witam serdecznie. 366. No pięknie zaczynamy dzień. Pan tutaj też widzę, że ładne zakupy. Witam serdecznie. Mata ma nieuczciwą cenę. Okej, dobra. Reszta 45, ale na razie zostawiam, bo wiemy już z poprzednich odcinków, że jedni marudzą, a dla drugich cena jest odpowiednia. 108,50. Dziękuję bardzo.
Dobra, tam widzę, że mamy w ogóle brudno, no i chciałabym też wyskoczyć, zrobić to zamówienie online plus zrobić te zakupy, które mamy w koszyku. Także tak, <laughs> ja nie chcę czyścić komputera, to zaakceptowałam. Teraz lecimy do kasy i kupimy towar. Jeżeli chodzi o zamówienia online, to 14 białych piłek i 13 niebieskich. Dobra, 14 białych i 13 niebieskich. Wow, 444. Dobra, to ja lecę na magazyn. 14 białych, a ja tyle tutaj nie mam nawet. Dobra, poczekajcie. Tutaj, czy ja zamówiłam te białe? Tak. 13, 14 białych. Lecę zanieść. Piłeczki, proszę bardzo, proszę serdecznie. I 13 niebieskich zaraz doniosę. Ile do 500 dostaniemy? Ej, super! Super, super. Już idę tutaj. Rękawice mają nieuczciwą cenę. No przykro mi. <laughs> Przykro mi serdecznie. I mamy gotówkę 17,50. Dziękuję bardzo. Witam panią. Karciocha i jest 120, ojojoj, 1. Dobra, i lecę po te niebieskie piłeczki, po te niebieskie, tam ich było 13. To tak, weźmiemy 3 stąd i 10 stąd i mamy 13, dobra. Tutaj jest brudno, jak będę wracać, to posprzątam. Okej, i dawaj piłki. No i super. I 5 stówek wpadło. Rewelacja. Rewelacja. Posprzątamy. Trzeba zobaczyć, co donieść, co ewentualnie domówić, ale tutaj też mamy kolejkę. Piłka ma nieuczciwą cenę. No dla ciebie, ale inni już dzisiaj te piłki kupowali. Reszta zero. Dziękuję bardzo. Pani też gotóweczką. Reszta, aha, to już musiała nawymyślać. 93, 50 groszy. Dziękuję bardzo. O, no pani kupuje piłki bez marudzenia. I zero reszty. Super. Możemy donieść tak, to sobie wyrzucę. Tu wezmę od razu te piłki. Czekajcie, trzeci slocik. Zobaczę jeszcze, czy rękawice można dołożyć. Można. Dobra, żółte piłki. Aha, zdecydowanie. Dobra, i teraz tak, żółte piłki na magazyn tu. Rękawice mamy tutaj. Czekajcie, czy ja to tak tutaj będę mogła... Oho, dobra, w jeden karton nam się to zmieściło. Idę tutaj, pan inspektor gadżet. <laughs> Witam serdecznie. 68 i 50 groszy. Dobra, tutaj pani, mamy kartę i 172. Dziękuję bardzo. Tutaj mamy brudno, brudno, brudnaśno. Tutaj i chyba już nigdzie nie. Ja jeszcze biorę. Tutaj weźmiemy te białe piłki i te tarcze. Aha, trzeba donieść.
Okej, i białe piłeczki, ale one chyba aż tak się nie sprzedają. Te niebieskie też by trzeba było. Dobra, czyli lecę teraz do kasy i zaraz będziemy donosić resztę towaru. Reszta zero, bardzo fajnie. Dzień dobry, witam serdecznie. Pani też gotówką płaci 90. Ej, dobrze jej wydałam? 92 czy 91? Bo już zgubiłam. Nie wiem, czy w ogóle mogę wydać mniej tutaj. Zero reszty. Okej, dobra, teraz tak, te białe... No dobra, nieuczciwą cenę. I mamy trójkę. Tu. Możemy dołożyć, okej. I te niebieskie piłki bym chciała zabrać. Pani tutaj czeka. Dołożymy. Dobra, to też trzeba będzie zamówić. Niebieskie, brązowe jeszcze. Dobra, i zaraz pójdziemy z tymi aminokwasami i z hantelkami. Trzeba by tam chyba było dokładać. Od którego poziomu my możemy pracownika, bo nie pamiętam. 39 dolarów. Dziękuję. Nie wiem, czy od 7 albo od 10, od 9, jakoś tak. 33 dolary dla pana. Dziękuję bardzo. Ile mi dał gwiazdek? Nie wiadomo. A, karciocha? Tak, karciocha. 282. Ile mi dała? 4? Chyba żart. Dlaczego? <laughs> Tutaj nam w ogóle zostały dwie maty tylko. Więc pójdę, dołożę. No chodź, daj mi to. Daj, daj, daj. Tutaj jest tylko 6 sztuk. Ale dobra, sobie to dołożymy. Wyrzucimy karton i weźmiemy kolejny. Tutaj, ok. Już idę, już idę do pani. Ok, tu i teraz po tej stronie kartonik, nie kartonik, tylko maty. Tutaj i lecę do kasy. Dobry wieczór, tak, no już jest 22, to są już ostatni klienci. Płaci pani kartą, mamy 259 dolców i kolejna. Ok, gotóweczka, 55 reszty. Dobrze. I mamy karciocha 180. No i klasa, i chyba wszyscy. Tak, ona mi też mi dała 4 gwiazdki, bezczelna, no. <laughs> Co jej się nie podobało? Ej, piękna obsługa, piękna. Dobra, tu mamy te aminokwasy. Co inny produkt? Co wy gadacie za głupotki? Co wy gadacie za głupotki? Tutaj mamy białko. Białko tutaj dodamy. Super, ekstra, bombastycznie. Hantelki fioletowe najpierw. Najpierw fioletowe to tutaj. Boże, orła bym wyrżnęła w tej grze, jakby można było. Tak, tutaj. I teraz czarne. Czarne hantelki. Tutaj.
Dobrze, dziękuję. Czarne hantelki. No i lecę, słuchajcie, od początku. Czy tutaj coś mogę? Nie, tutaj już mamy na maksa, bo dokładałam i nic się nie sprzedało. I teraz mamy tak, kierownicę. <laughs> Talerze, wiem, talerze. Okej, karton wyrzucimy i weźmiemy kolejny. Okej, dobra. Dobra, dobra. I co teraz? I co teraz? Rękawice. Już jedźmy teraz po kolei, żeby tutaj sobie wszystko ładnie podokładać. Ile mamy kasy? Gdzie to jest? A, 4200! Wow! Ale jesteśmy bogaci! No to na pewno, słuchajcie, kupimy sobie coś nowego, jakąś nową licencję. Tutaj chyba jeszcze mogę jedną sztukę, co? Dołożyć? Tak. Chyba tak. Okej, to dokładałam, hantelki dokładałam. Pójdziemy jeszcze sprawdzić piłki, bo może tak, ktoś tutaj kupił. Dwie sztuki. Okej, czy tutaj cię mogę dołożyć? Dobra, ale to i tak jeszcze dam ten karton. Zostaje. Zobaczymy żółte. No, tutaj trzeba dołożyć zdecydowanie. To jest do wyrzucenia i te żółte tam jeszcze mi się coś zmieści, bo nie zwróciłam. Tak, uwagi. Niebieskie jeszcze piłeczki mamy? Nie mam tych niebieskich. No dobra, a białe? Białe? Tak, tutaj. No i dobra, czyli te niebieskie piłki trzeba będzie zamówić. Tylko czy ja mogę teraz zamówić? Czy to muszę czekać na poranek? Chociaż dobra, poczekamy na poranek, bo ja będę chciała zamówić pewnie więcej rzeczy, więc poczekajmy, poczekajmy, zakończmy dzień. Minus 1000, nie 1000, minus 199, a oj. I 4,1. Brudny 0 klientów, kolejka do kasy 0 klientów, nieuczciwe ceny 6 klientów, produkt niedostępny 0, czyli ceny im się nie podobały. No trudno, no. No trudno, jedni kupują, drudzy nie kupują. Tak jak w tych wszystkich symulatorach naszych i w życiu prywatnym zresztą tak samo. Sportowe świrki, wchodzimy i teraz tak, najpierw sobie zamówimy towar, który będziemy potrzebować. Tu mamy 28, to myślę, że nam wystarczy. Weźmiemy tarczę, weźmiemy piłki żółte, weźmiemy piłki białe, aminokwasy zostawmy, białko zostawmy, hantelki zostawmy, maty, no może bym wzięła w sumie jeden karton, talerze zostawmy, no i kupimy na pewno te niebieskie piłki, tak? I teraz, okej, no to kupmy to, nie płacimy chyba za dostawy, więc spoko. Pracownicy od 7, no to jeszcze tyczkę nam zostało, szkolenie. Tutaj możemy szybsze kasowanie, szybsze wykładanie, o, szybszy chód, super, dobra. Rozszerzenie, ja bym mogła kupić, nie, od 8 poziomu dopiero, dobra, i tak nie mam kasy, i tak nie mam kasy, ale wiecie, może już byśmy mogli kupić, jakbyśmy kasę mieli. Okej, czyli podpisujemy, moi drodzy, kolejną umowę na gogle do pływania za 900.
Okej, super, podpisz umowę, już nie możemy tutaj na piłki, bo to od 9 poziomu. Nie patrzę, nie patrzę, słuchajcie, co tam jest dalej, nie chcę patrzeć. No i sobie zamówimy te gogle. 27 jest w kartonie, więc myślę, że spokojnie po dwa kartony nam wystarczy. I teraz gdzie my to będziemy mogli wyłożyć? To jest normalny rozmiar, czyli w sumie to nawet i chyba na stole. Normalny rozmiar, długi rozmiar. To jest za 1200, mi się to podobało, pamiętacie? 1400, regał dwustronny. I coś tutaj będzie mogło wisieć. Weźmy ten za 1200. A nie stać mnie. <laughs> Nie stać mnie. Dobra. Nie, nie, nie. Ja chcę jeszcze rynek i sprzęt. Czekajcie. Mamy... Ale no nie. Aha. Dobra, czyli tu weźmiemy jeden karton, tu jeden. Mhm. Kurczę, no przedobrzyłam znowu. Znowu przedobrzyłam. No to kurczę pieczone. Czy tutaj bym mogła na tym wykładać? Chyba tak. Normalny rozmiar, regał ścienny, pojemność 40, pojemność 24. 600, a tutaj też 600. Ale weźmy ten mniejszy regał. Czy starczy mi kasy? Starczy. 300 dolców nam jeszcze zostanie. Także, kochani, chodźcie, ten regał sobie ustawimy. Tutaj nie mamy jeszcze takich typowych rzeczy, wiecie, do pływania czy coś, więc postawmy może tu. Weźmiemy sobie okularki. My chyba na nie miejsca już tutaj na magazynie też nie mamy, więc będzie trzeba kupić też regał magazynowy. No wiadomo, nie teraz, bo nas na to nie stać. <laughs> Ale G, upuść karton. Sobie tutaj postawimy i mamy tutaj ten drugi rodzaj okularków. No tak niekoniecznie dobrze one tutaj wyglądają, ale no nie było mnie stać na nic innego. Chyba że mogłam kupić takie dwa stoły takie. No, ale to najwyżej sobie naprawimy tam kiedyś. Dobra, tutaj mamy tak 59,99 to my robimy, słuchajcie, za 60 te okulary, ładna cena. I tutaj mamy 42,99, to zrobimy za 43. No i super. I sobie tak podokładamy, tutaj już nie. Tutaj możemy to dać. No i otwórzmy chyba. Tak, otwórzmy już, proszę bardzo, otwarte. Otwarte, otwarte. Tutaj mamy białe piłki. Tutaj mamy, a niebieskie były do doniesienia tak w ogóle, także od razu je tutaj doniosę. Niebieskie są tutaj.
Żółte. Żółte tutaj i coś tutaj jeszcze mamy maty, tak. Maty to tutaj. No i dobra, zapas towaru mamy, mamy też nowy towar, zaraz nam się pojawi pewnie zamówienie online, na którym sobie też zarobimy. Miejsce jeszcze mamy, także tym się nie musimy przejmować. Mamy zamówienie online i mamy tak, 15 niebieskiej piłki i 13 białka. O Jezus, dużo. 15 niebieskiej piłki. A ja mam tu 9 tylko, kurczę, za mało zamówiłam tego. 9. Dobra, wezmę stąd i najwyżej zaraz się domówi. Zaraz się domówi, tam chyba jest coś do wytarcia też, podłoga. Także biorę mopa i lecę, żeby, wiecie, nie mówili, że jest brudno u mnie w sportowych świrach. No nie ma takiej możliwości w ogóle. No, no, no. No, no, no. Dzień dobry, witam serdecznie. Czy okularki pan kupuje? Nie. A taka nowość w naszym sklepie, zachęcam. 129 dolarów. Okej. O, pani okularki kupiła i obydwa rodzaje. No rewelacja. 194, dziękuję bardzo. A pan jeszcze tutaj idzie, więc od razu uuu, dla całej rodziny chyba te okularki. O, reszta 0. 4, czemu dają mi 4 gwiazdki, a nie 5? To jest niesprawiedliwe. Ojejku, reszta 9. A mogę ci dać stówę? Nie. Kurde. 99, czyli nie mogę wydać nawet za dużo. Za mało pewnie też nie. Dobra, gotóweczka i 53. Dziękuję. No i chciałabym iść jeszcze tak, przede wszystkim to wyrzucić. Domówić niebieskie piłki. Rynek. Niebieskie piłeczki domówimy. Weźmy od razu 3 kartony. I co ja tam jeszcze miałam z tych zamówień online? Białko 13 sztuk. Białko 13 sztuk. To tu mamy 2. Ej, to akurat chyba wszystko zabiorę. Tak, 13 sztuk. To też by trzeba było dokupić. Ale zobaczymy, czy teraz, czy już na początku kolejnego odcinka. O, mamy 6. poziom, albo na koniec tego. No nic, zaraz sobie zobaczymy, bo też nie chcę tych klientów tutaj tak przy tej kasie zostawiać. Dzień dobry, Inspektor Gadżet 41. Dobra. O, 5 gwiazdek nam Inspektor Gadżet dał, super. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. Okej, i tutaj mamy te niebieskie piłeczki. Wiem, pamiętam, że tutaj mam więcej slotów, ale jakoś tak wiecie, że ja lubię z tymi <laughs> kartonami latać. Dobra, tutaj mamy i tutaj mamy dychę. No i w sumie niepotrzebnie ten karton zamawiałam, bo i tak nam się nie zmieści na regale 25 dolarów. O, 5 gwiazdek, dziękujemy bardzo, dziękujemy. Karta 75. Muszę zobaczyć, jak tam sytuacja z tymi okularami, bo tak z daleka, kurczę, wydaje mi się, że one się sprzedały. Co prawda, no jeszcze nie wszystkie, ale 4 gwiazdki, no. No, ho, ho, ho. Czekajcie, tu jest 5, a tu są 4, no to... A, czekajcie, nie muszę domawiać, przecież mam tutaj jeszcze, no. Ja już chciałam domawiać.
Dobra, tutaj i tutaj. No niech kupują, niech kupują. Pewnie, że tak. Czwóreczka i pusty slocik i lecimy do kasy. Dzień dobry, witam serdecznie. Mamy 150 groszy, czyli będziemy mogli wykupić, podpisać kolejną umowę i tam były chyba piłki. Tam były piłki, więc my zrobimy piłki koło piłek. Przeniesiemy gdzieś te... A, jeszcze 50 groszy, przepraszam. Przeniesiemy gdzieś te okularki i będziemy mieć koło siebie takie właśnie rzeczy. 59, 50. Ciekawa jestem, jak nam się to rozbuduje, jak dużo nam się to rozbuduje, w którą stronę, ale chyba w tą, prawda? Tam, a w tą też może w sumie, w tą też. No to zobaczymy, chyba że będziemy sobie sami wybierać, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Dobra, chodźcie tutaj, skasujemy pana. Witam serdecznie. Karta i 110 dolców. Dzień 4 gwiazdki. Chciałam mu życzyć miłego dnia, ale już nie chcę. <laughs> Ale już nie chcę. 24,50. Pan 4 gwiazdki. Już też nie chcę tutaj. Już też nie chcę. Dobra, lecę po to odłożyć. Dobra, odłóżmy sobie to. Tutaj, tutaj. No, tutaj, tutaj. I wezmę tak, wezmę maty, bo tutaj już świeci pustkami po tej stronie. Nie, rękawice mają nieuczciwą cenę, ok? No, dobrze, okej, fajnie wiedzieć. Talerze, ściana. Talerze tutaj dołożymy. Dobra, te fioletowe hantelki trzeba będzie dołożyć, bo ich tam jest malutko. Pani kupuje i piłeczki, i okulary, no bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy, jeszcze do tego kartą 307 dolarów. 3 gwiazdki mi dała, co za pinda, no. A ten co taki kuź napakowany. Jezus Maria, 193,50. Muszę patrzeć, ile on mi dał 4. Ale dlaczego 3? 77 dolarów. Dobra, dziękuję. Idę posprzątać. On dał mi 5? Chyba tak. On mi dał 5 gwiazdek, tak mi się coś wydaje. Dobra, idziemy po te hantelki fioletowe. Tutaj, daj mi je. Okej, dołóżmy. Dołóżmy. Czy coś jest, czego dużo brakuje? Tych no, brązowych piłek teoretycznie. Tak, tak, tak. Ale jeszcze tam kilka jest, więc nie spieszę się, a pośpieszę się tutaj do kasy, żebym nie dostała znowu 3 gwiazdek. 166, 4. No dobra, no. Niech im będzie. Ale co im się, słuchajcie, nie podoba, to ja nie wiem.
Tutaj te piłki. Dobra. I idę do kasy szybciutko. Dobry wieczór, zaraz będzie koniec dnia. Mamy gotóweczkę 20. Tak, możemy zakończyć dzień 28,50. Dziękuję. 4 gwiazdki. Muszę ich sprawdzać, słuchajcie. Tutaj mamy 138,50. Dziękuję. 4 gwiazdki. Ok. I ostatnia nasza klientka i 0 reszty i 5 gwiazdek. Dziękujemy. Miłego wieczoru. <laughs> Miłego wieczoru pani życzymy. No i lecę, słuchajcie, lecę z dokładaniem chyba całego towaru. Myślę, że tak to zrobimy na koniec dzionka. Tutaj mamy talerze, tutaj na dół nam jeszcze wejdą, już jest zamknięte, kochana, zamknięte, już jest, przyjdź jutro. Tak, tutaj mamy rękawice, więc lecimy. Chyba się tak nie sprzedawały, bo ja ich nie dokładałam dzisiaj. Ktoś tam mówił, że są za drogie. Że są za drogie. Okej, no, wskakuj tu na dół. Dobra, super. Super, super. I teraz mamy czarne hantelki. No, alo. Chodź tutaj. O, dobra, jest. Te fioletowe też jeszcze tam można dołożyć, okej. Fioletowe. Ile tu mamy sztuk? 22, to spoko. No i na początku przyszłego odcinka myślę, że my sobie zrobimy zamówienie. No i kupimy tą nową licencję. Podpiszemy nową umowę. Albo teraz ją podpiszemy? Możemy ją teraz w sumie podpisać i... A, nie mamy tych. Dobra, to trzeba będzie domówić. Ale to już też na początku kolejnego odcinka. Teraz sobie podpiszemy umowę, a właśnie przy zamówieniu produktów to sobie, słuchajcie, kupimy też te nowe piły i tyle. I tak to po prostu zrobimy. Tutaj piłeczki, dobra, to jest do wyrzucenia, to jest do wyłożenia, ok, żółte. I mamy też białe pumy. Dobra, i co? I chyba wsio. <laughs> No i wsio. A, jeszcze a, to jest puste już, dobra. I jeszcze okularki. Jeszcze okularki do pływania. Tutaj te pomarańczowe. Okej, dwie chyba nam sztuki zostały, albo trzy chyba, tak, trzy. I czarne okularki. Dobra. No a tu? Aha, dobra, zrobiło się. Więc tak, więc to odstawiamy. Ja kończę dzień. Minus 325, dlaczego? <laughs> Dlaczego? O, ceny się zmieniły, także czekajcie, jeszcze sobie to zrobimy, póki ja to pamiętam. I mamy ceny zestawu. Produkty zmieniły cenę. Rękawice bokserskie, cena detaliczna 59,50, my mamy 60. Niech tak zostanie na razie. Piłka do nogi biała. Ojoj, tutaj spadło. Zrobimy 20.
20 złociszy. Hantelek 22,90, to mamy 23, jest ok. I tutaj też myślę, że jest ok. No i podpiszmy sobie tą nową, o dwie nawet możemy podpisać. Ile mamy kasy? 3800. Myślę, że nie będę szaleć na razie, bo to jest po tysiaku, a to jest po 1500, no to już w ogóle. Także okej, mamy dwa nowe produkty, dwie nowe piłeczki, też niebieską i zieloną. Będzie trzeba dokupić regał, zostało nam 2800 plus musimy zrobić zakupy, zatowarować magazyn, żeby mieć co dokładać. <laughs> Idzie nasza sarenka po mące. Także kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się Wam podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.